Witam Was w kolejny piątek. Dzisiaj 5 ekip. <laughs> Film powstaje we współpracy.
Kasia, Ministry of Urbex.
Bartek, Urbex Tarnowiak.
Krystian z Szam Urbex.
I Pepol Urbex. Wbijajcie na wszystkie kanały po kolei.
Linki oczywiście.
Linki poniżej, tutaj, słuchajcie, musicie sięgnąć, tu właśnie.
O, tam na dole linki. <laughs>
Chyba że obrócicie monitor to u góry.
To tak.
Tak. A tu bohater dzisiejszego filmu. Zaraz tam wejdziemy do środka.
Kolejna wyprawa, kolejne przygody. Tym razem jednak nie jestem sam. Jest ze mną dość spora ekipa. Jest tutaj Adam z Hallo Urbex.
Witam.
Tam w oddali Urbex Tarnowiak.
Urbex, Bartosz, Pepol, Kasia, fotograf numer 1.
A na samym końcu Szamo Urbex.
Witajcie na następnej wyprawie.
Również zawitał dzisiaj.
Na samym wejściu już są ciekawe rzeczy.
Witajcie na następnej wyprawie.
One już są zrujnowane, ale tu są stare maszyny służące najprawdopodobniej do wszystkich ustawień maszyn.
Mam nadzieję, że nie ostatni, bo to dopiero się zaczyna.
Zakład został, scyfryzowany, można powiedzieć. Są stare, stare komputery, stare maszyny. Wszystkie zniszczone. Wygląda to źle, ale aczkolwiek wyglądało to kiedyś lepiej.
Dlaczego to monitory służyły?
Miałeś etykiety na przykład na druki, jak wychodził gotowy materiał jedwabiu Bela, to tu na przykład robił wydruk, załóżmy czegoś.
Aha.
Tu ustawiali maszyny, to były komputery służące tylko do kalibracji ustawień na CNC, nie?
Rozumiem. Nie grali w to.
Nie, nie, Wolfensteina 3D nie grali.
Nie.
Tylko że to było kiedyś w fajnym stanie, tu leżały klawiatury.
Że nie poszłoby na tym. No na pewno, na początku zawsze fajnie tutaj jest.
Teraz wiesz, ja tu byłem pierwszy raz 4 lata temu, to była tylko jedna dziura w środku, nic innego. Byłem w zeszłym roku.
A nie było ochrony wtedy?
Nie, to było zabezpieczone, taka okolica, wiesz, spokój. A w zeszłym roku jak byłem, to te komputery były tam.
Może ktoś sprzątał do czegoś, może nie wiem.
Były klawiatury, były...
Ktoś chciał zagospodarować to.
Nie wiem, ciężko coś więcej się dowiedzieć tutaj na temat rekonstrukcji Rosy. Nawet do końca nie wiadomo, czego to teraz jest.
Tutaj nie wiem, dlaczego to tak folią zabezpieczone.
Jest fajne to, że to jest bardzo stare budownictwo i fajnie można zobaczyć oryginalne.
No tu widać troszkę niebezpiecznie, tam dach już
To zobaczcie oryginalne okienka, oryginalne wejście, takie fajne ale ta część wszechobecna była
się wali.
Rewolwerowa.
Słowo świadczy o PRL-u, nie? Ale obiekt jest dość duży, myślę, warty.
Hala co, halę produkcyjną?
Była hala produkcyjna, jeszcze kiedyś było widać takie
A te stretchy
No właśnie też się dziwię, nie wiem tak dlaczego to.
postumenty, gdzie się chyba ktoś zabawia w ASG.
<laughs> A chyba, że tak.
O, może.
Tego nie było.
Myślę, że tak. Tak, to jest dobre miejsce do strzelania. Tak tutaj się bawią teraz. Po co to burzyć, nie? Jak jest wykorzystywane.
Tak.
A to była wentylacja, jak jedwab syntetyczny śmierdzi. Jest zapach specyficzny.
Aha.
To w trakcie pracy na maszynach tych
To musi być zabierane powietrze.
tkackich, to tu odciągi całą tą chemię wyciągały.
Mhm. Zabierało. Mhm.
No taka starodawna wentylacja, nie? O dziwo, cud, że ona stoi, znaczy wisi.
Jest, jest. Trzyma się dobrze, dobra konstrukcja. Dobra stal. Bartosz, powiedz mi, czy wiemy coś, w którym roku to istniało?
2000. Ja słyszałem 2003.
Aha.
Zaraz po wojnie już zaczęli tutaj działać.
Aha.
Zaraz po wojnie, jak tutaj to wszystko przeszło w ręce państwa, oni proponowali to Ursusowi, żeby tu ruszyła produkcja wyposażenia.
Właśnie wentylacyjne. Jeszcze się zachowało, mimo tego, że miejsce już troszkę rozgrabione.
Dokładnie to mieli tutaj robić fotele, bo pasowała, nie wiem jak to powiedzieć, struktura tej hali, że tu mieli szyć w jednym stronie gąbki, w drugim obszywać, żeby wykorzystać maszyny, które zostały po wojnie
Mhm.
Idziemy do Bartka, który ma największą wiedzę o tym miejscu.
i szyć fotele do ciągników. Stare Bombaje, później Ursusy serii tam C360, C330. No ale Ursus powiedział, nie, nie, my takiej staroci nie chcemy, my chcemy nowe obiekty. No i Silwana, że była blisko, bo była w Gorzowie, główna siedziba, że współpracowali z Stilonem, on powiedział, Silwana niech to bierze. I główny zakład produkcyjny właśnie był tutaj. Do samego końca.
Bardzo dużo informacji. <laughs> Bartek, przeczytałeś Wikipedię?
Znaczy, nie, ja tak lubię się zawsze, to...
Nie przeczytał, napisał. <laughs>
Ja tutaj nawet jestem szybszy niż nawigacja. Nawigacja powie skręć w lewo, a już wcześniej mówię skręć w lewo.
No tak, tutaj ja.
Tutaj na samym MRU, bo my jesteśmy na terenie cały czas Międzyrzeckiego ponad 200 razy.
Zamyśliłeś się teraz. Obcykane.
Jako wiesz, zwiedzanie, chodzenie, chodzenie, tu ja tu te pyrtle kocham.
Widziałeś z roku na rok, jak to się wszystko zmienia tutaj.
Dramat. Pod względem tych rzeczy, typu coś tam, wiesz, spadło, zarwało się.
No, no, no.
Jest to przykre, bo to miejsce fajne, bo to jest stare miejsce, no to jest stary obiekt, to widać, zobaczcie po mocowaniach i
Tak. Prawie jak w ZNTK w Poznaniu.
jak są skręcane, jak ZNTK, no.
Trochę tak, ta hala.
No mówię, największy cud jest taki, że mimo, że to miejsce tyle lat stoi, no bo taka jest prawda, to złomiarze nawet nie poodcinali tych chociażby tuneli wentylacyjnych.
Ten sam inżynier musiał projektować.
No tak.
Ja wiem, że się boją, bo za chwilę się tak zawali, to taka jest prawda, co ruszysz, to nie wiadomo co podtrzymuje co, ale to jest, zobaczcie, to jest żeliwo, to nie jest stal zwykła, to jest wszystko. To jest żeliwne, to jest tak ciężkie, że to jak spadnie na ciebie, to...
Jak stare lampy, które kiedyś nie montowano, też kolorowo.
Ale piękne to jest, no to ma... Zobacz, jak fajnie widać, ile razy
Malowane było. No dokładnie.
zielony, niebieski, <laughs> seledyn. Tu fajnie też widać.
Trzymać kolorystykę, ale tu jakieś odcienie widać, tak?
No widzicie, dachu już sztuczno było ślane.
Myślę, że i tak to kwestia czasu i powoli zacznie to znikać wszystko.
No i tu są fajne jeszcze te, widać posumenty, jak była jakaś maszyna gdzieś usadowiona lub miejsce była zakotwiczona, że wchodziła ewidentnie w jakiś tam tunel, nie? Żeby się... Ja myślę, że miejsce jest warte takiego przybliżenia, no bo szczególnie myślę, że dla mieszkańców Gorzowa, no to Stilon, Silwana, Ursus to chyba jest legenda. Bo większych zakładów Gorzów nie miał.
Mhm. Zgadza się. Stilon sławny był.
Ja żałuję biurowca Ursusa. Był piękny. Jak jechałeś nawet eską, to od razu korciło, zjeżdżamy na Dębno, <laughs> zwiedzamy, nie? I
Ja zdążyłem z Ursusa film zrobić.
ja filmu nie, ale z kilka wizyt ze zdjęciami, nie? Udało się zaliczyć.
Między budynkami.
No na przykład tutaj zasięgu nie łapię w ogóle w tym autobusie. W plusie, nie? A tam historię miejsca to ja mogę dopisywać tak jak niektórzy. Ale to też nie ma sensu, bo moglibyśmy wymyśleć, że tutaj robili, wiesz, składali komputery. Jak jedna pani wrzuciła, że tu składali komputery. Ja mówię, jakie? Komodory? Możliwe.
<laughs>
A skąd pani to wie? No bo tam leżały monitory.
Aha.
Ja mówię, a monitory nie służyły jako sterowniki CNC do maszyn? Może?
Mhm.
<laughs> Więc wiesz, to jest takie wszystko. Ja myślę, że może co, pójdziemy na górę, popatrzymy na tą część biurową.
Mhm.
Może żebyśmy ze wszystkim nie wchodzili. A, bo tam jest światło, dobra.
Zawsze można napisać, że nawiedzona fabryka, nie?
Kasiu, fajnie byś mogła uchwycić ten dach zawalony, nie wiem jak, ale...
<laughs>
Już go uchwyciłam.
Tak? Bo on spadnie za chwilę.
No.
No, daszek już mam.
Ja lubię ten taki klimat. Zobaczcie, jaka ta błazeria była po taniości robiona. Zobaczcie tę konstrukcję tego dachu, tego sufitu podwieszonego. Na zwykłych, niezabezpieczonych nawet chemią tych deseczkach.
No, już takie kupię.
To jest trochę ładnie.
Znaczy ta hala też bardzo ładnie wygląda, bo jest czysta. Nie ma śladów, nie wiem, zniszczeń, nadpaleń, no trochę ją rozkradli.
Troszeczkę.
Troszeczkę łazieneczkę.
A tu jeszcze u góry coś jest, tak?
No i właśnie tutaj niektórzy, jak przyjechali pierwszy raz przez przypadek, to myśleli, że właśnie te komputery, te klawiatury, że tu składali komputery. I poszedł taki głupi mit, że tu składali, mówię, Atari tam Commodory.
Mhm.
No i myśmy to szybko tutaj wyprowadzili tych ludzi z błędu,
Jakieś dokumentów pełno.
bo no słuchaj, no nie można historii aż tak.
Naciągać. Właściwie.
Ja nie mówię, że nie można wcale pokombinować i ten, ale
Jeszcze stara dyskietka za duża, ale...
525. No. 525 tu masz jakieś stare te. Najprawdopodobniej tonery, te pojedyncze. Pusty. No dyskietek jest właśnie sporo i my się dzisiaj z tego śmiejemy, bo to pamiętamy, ale mój syn tak, no to poeta, to niemożliwe, żeby na dyskietkę wchodziło tam pół mega czy 1 mega. No jak gra zajmuje 10 giga. Co, myślę, że przejdziemy może dół do końca. Zrobimy sobie górę. Weź, pokaż tutaj widzom, jak nikt tego nie remontował, nikt okien nie wymieniał. Jak to musiało wiać zimą, jak to było przeraźliwie zimno. Ja wiem, że to są dwuskrzydłowe okna, ale to nie zmienia faktu, że było zimno.
No na pewno.
Myślę, że miejsce jest warte odwiedzenia i to jest kolejne miejsce, które nie jest tak jeszcze znane. Bardziej miejscowi znają niż tunele wentylacyjne, przywiewowe. O, tu już widać, że coś przerabiali, skończyli. Nawet nie udało im się tej blachy dociąć pod wymiar, albo nie, to
Pasowała, to przekręcili. Nie, jest większy.
Jest pod wymiar, nie gadaj.
nie, jest pod wymiar, tylko jest dosztukowana.
A jest. Mhm.
Bo to powinien dalszy ciąg iść. Bardziej się zastanawiam, jak ta wentylacja, czy to była wymuszona, czy na przykład jeden silnik napędzał wir.
Grawitacyjnie może.
Może napędzał, bo tu nie wygląda, żeby tu był każdy silnik.
Silnik.
Nie, no raczej nie.
Ja myślę, że jeden napędzał
Tu masz coś, widzisz, konstrukcję jakąś schowaną do ściany.
że jeden silnik musiał być, który napędzał
Całość.
całość.
Tu masz, widzisz? Ile silnik do góry musi.
Znaczy myślę, że on napędzał. Myślę, że tutaj gdzieś musiał być silnik na siłę. Pewnie tam po twojej drugiej stronie. Gdzieś.
Nie, nie, no to jest, wiesz, masakra, że to jest zimno.
Stare okna. Stare okna.
Niepodgrzane to jest, nie?
Tu jakieś półpiętro, które pewnie było w planach.
W ogóle ułożenie też.
O, idzie mój przyjaciel, a ja skoczę na dwójeczkę. Moment. On idzie, a ja już zaczynam.
No to usiądź porządnie.
Nie, bo lepiej nie. Na małysza.
Ja jeden odcinek na kiblu zaczynałem, nie?
Na małysza.
Wiesz?
Ciekawe, takie rozwiązanie, ale bardziej mnie zastanawia, wiesz co? Te schody donikąd. Zobacz, czy oni mieli w planach tego kiedyś podnosić? To znaczy mówię jeszcze w tych czasach, wiesz, przed, nie?
No.
To jakby był plan na... No bo to jest półpiętro donikąd.
No tak.
Ja myślę, że tu kiedyś był plan.
Mam zasięgu nie.
To jest piękne. Zobacz jeszcze. Jak w starych kamienicach u nas w Poznaniu.
Zobaczmy te dziury.
No tak nic tu nie jest. To teraz Kasia pójdzie na dwójeczkę. Nie, patrz, bo tam jest dwójeczka na korytarzu.
A, jest! Ruchomy kibel. Taki szpitalny trochę.
Słuchaj, tu zrobisz fajne zdjęcie tym. Odstającego.
Dawaj, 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 ja już ci robię zdjęcie.
Nie, tam sobie zrób.
Dawaj, dawaj! Tak! Ja więc.
Patrz, tu ukradli już Pepos.
Mhm.
Pepos zaginął babci. Ja mówię, że to jest ściana, bo tak fajnie zostaje kolory zieleni. Odpada fajnie ten, kolorystycznie ziemi. Fajnie
Tutaj toaleta męska.
No wiem. No wiem. Dlatego wiesz, tak. Dlatego szybko uciekłem stamtąd. Ona trochę pracuje.
Podłoga.
Taka jest, mi się wydaje, że to są deski przykryte tymi pilśniem.
Mhm.
Bo ona pływa. A tam pływa ta podłoga, nie? Jak nie jest źle,
Tutaj widać, ile to było kolorów jeden na drugi nakładanych.
jak nie jest źle, jak jest tragicznie. Ja tak mówię, ktoś jest na dachu.
Izolację elektryczną muszę zrobić.
I wyjdzie.
Tu jest tak miękko, że jak stoję. Tu jest tak miękko, że jak stoję, to wiesz, tak wszystko.
Chciałbym Ale to jest tak nierówno pojechane.
Tu jest deska.
Właśnie też tyle czekałem.
No, 120,5 kilo, nie? Trochę robi swoje, takie jest wrażenie. Słucham? To teraz już jest obciążenie dwa razy takie.
A gdzie on tam wlazł?
Gdzie ty żeś tam wlazł? Jak tam przegnite deski.
Gdzie? <laughs> Od kaskader nam się tutaj zdarzył.
Nie, Kasia mówiła, że Tutaj coś jest zarwane.
No. <laughs>
Gdzie jest zarwane? Jest, tu wszystko jest miękkie.
Tu mamy pełno jakiejś dokumentacji też.
Ja go złapię na zdjęciu. O, ja muszę przejść? Tu, najgorszy tu. Fragment.
Tu tak ładnie wygląda ta farba, która sama odchodzi.
Wzrok nie było.
No to faktycznie się podłoga zawala. No, można się szybko znaleźć na dole. W ekspresowym tempie. Tutaj tak samo. To łazienka.
Ale jest klimat. Fajne zdjęcie można zrobić. Znaczy wiesz, jakbyś szła po tych belkach, to byś przeszła, ale...
Tak, ale no. Myślę, jakby coś tam było na końcu, wiesz, zajebistego, to bym zaryzykowała.
Mogłabyś... Nie. Jedno fajne zdjęcie można tutaj uchwycić, to prawda. Ale zobaczcie, jak tu na siłę robili już te półpiętra, że już nie mieli gdzie zrobić belek. Fajny strych jest, ale lepiej nie, tylko do bezpiecznej, bo on tak już, wiesz, na belkach się trzyma. Ale zobaczcie, jaki jest dach.
No ale po belkach można przejść.
Można.
Po belkach tak. Fajnie, fajnie wygląda zakonserwowanie bejcą belek. Jezu, on tam poszedł, ja uciekam. Ja tutaj nie patrzę.
<laughs>
Spadnie na skróty do nas
O Jezu, ja tam nie patrzę na to, on tam poszedł. On poszedł na strych.
Nie. Po belkach tylko trzeba chodzić.
Tylko i wyłącznie po belkach.
Chociaż no tutaj tak, widzę prześwit piętro niżej.
Tak, tu szybko można zjechać na dół.
No właśnie. No dobra.
Tego nie naśladujcie.
Nie naśladujcie. Zawsze 200 kilo mniej. <laughs> Dobra.
Patrz, to się fajnie wygląda, nie? O, kogo my tam widzimy?
O, i znów się napotkaliśmy.
<laughs>
Adaś, ja się nie potrafię od ciebie odpędzić.
No, gdzie nie pojadę, to on, no.
Kurde.
Jak go gdzieś w Belgii nie spotkam w opuszczonym domu, to w Polsce też.
Zobaczcie. Pojechałem specjalnie do Polski, mówię, nie, tutaj go nie będzie.
<laughs> A Adam jest wszędzie.
I co się okazało?
<laughs>
A tu co? Też jakiś daszek? Aż się prosi, żeby wejść na niego.
O.
Halo? Chodzisz?
No wejdę, zobaczę właśnie.
Jesteś Bartłomieju. A my jesteśmy nad tobą. Na dachu.
Nie.
No nie tutaj praktycznie.
A, bo ja wam chciałem coś ciekawego pokazać.
Klawisze?
Nie. To małe cudo służyło do programowania układów do maszyn. Wkładało się tutaj kość, to się wkładało do maszyny, programowało się program, jak coś miało być robione i to gotowe się wciskało w układ.
No. O.
I to są takie nowe moduły już poniszczone, które do tego służyły, żeby tu zaprogramować kostkę na jeden, jedyny tryb pracy.
O, widzisz.
I tego tu leży pełno, tego nie widać, bo to jest takie, wiesz. I tu się programowało układ i on na jednych ustawieniach w maszynie działał.
On był do wielokrotnego użytku, czy to jednorazowo?
Było zaprogramowane, mogłeś go przeprogramować, ale nie mogłeś na przykład w maszynie wybrać program 1, 2, 3, to był jeden program.
Aha. Tak samo jak... No.
Tak wygląda tu na dachu wszystko. Dzisiaj ja robię za drona.
Jak tam na dole? Bartłomieju!
No, widać.
Dach się sypie. Konstrukcja niby stabilna, ale jednak blacha nie wytrzymuje tego. Tutaj ładnie się prezentuje ten budynek. Ta cegła. I można schodzić na dół. Także zwiedziliśmy pięterka i nawet dach się udało. Teraz by wypadało znaleźć wejście, wyjście. I jest już wyjście od razu.
Wygląda nasz dzisiejszy obiekt. Na dole Adam z Hallo Urbex. Wbijajcie do niego na kanał.
Gdzie oni tam poszli?
Niebawem ukaże się również film od Adama z tego miejsca. Dobra. Trzeba jakoś w miarę bezpiecznie zejść teraz stąd.
Tak, dzisiaj tak jak zawsze sam jeżdżę na urbexy, to teraz aż tłoczno jest. Gdzie nie spojrzę, to ktoś jest. Bardzo to miłe, że będąc w Polsce mogę się spotkać z innymi urbexerami i wspólnie pozwiedzać różne miejsca. Tutaj wszędzie tylko pełno śmieci. O, i następny
Najciekawsza rzecz.
Remiza. Strażacy to byli.
znowu. O.
Idziemy na imprezę.
To jest najciekawsza rzecz tu. Zakładowa straż, później przerobiona na wież.
Mieli tutaj swoje wozy bojowe.
Tak. No to jest...
W razie czego jakiegoś pożaru szybko mogli dojechać.
A zobaczcie, jak się to kiedyś robiło. Brało się zwykłą sklejkę dyktę, robiło się karteczkami.
Dyktę, o. Farbą się malowało. Mhm.
A tutaj zobacz, jakie widziałeś, jakie to jest obniżenie terenu?
Tak, wycinki takie się robią. Mhm.
Zwróciłeś uwagę?
Tak, zwróciłem.
Na jakiej górce jesteśmy w stosunku do folwarku?
Tak.
Mhm.
Zgadza się.
Taka ciekawostka, nie?
Nie ma, ja też patrzyłem.
No tu okna są.
Jakby tam stało.
Staro jest, nie?
Tu przez okno widać. Tu przez okno widać.
Co?
Przez okno widać.
A przez okno widać, no. Podobno przez okno widać. Ten obiekt, jak wiele innych, kończy tak samo to. To jest kwestia czasu chyba.
Najciekawsza rzecz to jest na samym końcu, bo tu ta motorownia to jest zbudowana już na potrzeby, wiesz, zwiększonej produkcji, ale najciekawszą rzecz, tu macie górę.
Zgrupowanie.
Jakieś nielegalne zgrupowanie tutaj.
No właśnie.
No, a
Podobno tutaj jest nielegalne zgrupowanie.
tu macie to, co byliśmy, nie?
Idziemy sprawdzić.
O. Tu już byliśmy.
Aha, no tu jest niżej po prostu.
Tak, tak. No takie ciekawe, nie?
Mhm.
Że wiesz, bo tam w piwnicy tylko nie byliśmy jeszcze, jak się nie mylę, nie? No, a tu nagle lądujesz w tym samym miejscu.
Co się dzieje? No tak.
Od drugiej strony.
Tam wychodziłem, tam wchodziłem, tu wychodzę.
Bo tam byłeś.
A tam byłem.
A tam wyjdziemy i pójdziemy do piwnicy.
Jest piwnica.
No. Tu jest takie déjà vu incepcja, bo tu a jest i z powrotem. Bo my jesteśmy na górce, która idzie.
No, rozumiem.
To jest fajne, bo widać, jak to budowali między innymi kiedyś, nie?
Jeszcze mamy klawiaturę. A tutaj możemy wpisać komentarz pod filmem.
Pierwsza warstwa, później beton to już druga warstwa i u góry.
Niepalny ten. Tam był związek włókna szklanego, azbestu, ale to jest niepalne.
Żeby też się opuścizny jeszcze coś nie?
Ale też jest niepalne. To się nie pali.
Nie pali. Aha.
To jak wełna.
Łatwe, no to jest trudno palna.
Wełna rogula też się nie pali, ona się skurczy.
Na potrzeby
Dlatego widać, że jak się na przykład dach coś tutaj paliło, to tu nie przeszło, nie?
BHP. A czy się dach palił?
Trochę.
<laughs> No tak faktycznie widać, nie?
Tak ciut. Jest podgrzewanie foteli, ale nie elektroniczne, tylko mechaniczne.
A, widziałem.
Tak.
Podgrzał?
<laughs> Podgrzewane fotele z czasów PRL-u tutaj mamy.
Gorzej jak mu za bardzo, gorzej jak mu za bardzo rozgrzało.
Siedzenia się nie zajął.
<laughs>
Krzesła to chyba jedyne co zostało z wyposażenia, tak coś mi się wydaje. I te drzwi przesuwne, nie? To pewnie też są jeszcze...
No i tu właśnie dach, tam byliśmy niedawno u góry.
To też jeszcze są pewnie oryginalne. Fajne miejsce takie, tylko co tu robisz w tej okolicy?
Zrób mi zdjęcie, sobie siądę na tym krześle podgrzewanym.
Jeszcze światło.
Daj ten panel, Ada.
Jest.
Tylko tak to nie będzie tak efektu. Musiało być zamknięte pomieszczenie.
Dobra, wyjdziemy
Stój tak, Kasia, stój.
No.
Bo ty wiesz, jaką ja mam dla ciebie niespodziankę, czy jeszcze się nie dowiedziałeś?
Tutaj mamy jakiś garaż z kanałem. A, tutaj był chyba jakiś warsztat. No i w tym miejscu kończymy odcinek, a zaczynamy weekendzik. Dziękuję za wspólne oglądanie. My widzimy się w kolejny piątek i na kanale Hallo Urbex. Do zobaczenia i miłego weekendu Wam życzę.